Kwaśniewski mówiący o procentach, to w świetle jego wizerunku, który jest w tej chwili rozpowszechniany w internecie, no bardzo ryzykowne.
No, myślę, że memy na pewno z Aleksandrem Kwaśniewskim po tej wypowiedzi się znajdą. Ciekawe jest to, że najpierw Aleksander Kwaśniewski żalił się na swój los i los Lecha Wałęsy w Radiu Z, potem parę godzin potem żalił się na antenie TVN 24, fakty po faktach. No, sprawa jest bardzo jasna. Otóż zgodnie z prawem, zgodnie z przepisami, faktycznie sytuacja wygląda w ten sposób, że ochrona byłym prezydentom podczas wyjazdów zagranicznych nie przysługuje. Oczywiście są opinie, że tak być nie powinno, no ale z drugiej strony no, spójrzmy na to, co byli prezydenci robią za granicą. Pracują. Przede wszystkim pracują. Lech Wałęsa, człowiek, który zarabia pieniądze na wszystkim, jak taka małpka, którą można wynająć do wszystkiego, od spotkań z pracownikami firmy, po kolację z teściową, a myślę, że też na tym, aby na takim weselu albo innej imprezie również trzy słowa powiedział. Także no, oczywiście ja to trochę spłycam i trochę przejaskrawiam, ale prawda jest taka, że te wyjazdy zagraniczne w dużej mierze są to wyjazdy na przykład na wykłady. Na wykłady zagranicznych uczelni, na których byli prezydenci zarabiają duże pieniądze. Dodatkowo Aleksander Kwaśniewski też w biznesie się sprawdza. Był przecież w sztabie doradców firmy Kulczyk Investments. Był też w Kazachstanie, gdzie również próbował swoich sił w tamtejszym, doradzając, dając głos swój doradczy tamtejszemu prezydentowi. Także myślę, że tutaj, jeśli chodzi o te kwestie, Andrzej Pawlikowski, czyli obecny szef Biura Ochrony Rządu, podjął bardzo dobrą decyzję. Decyzję, która no, jednak nie tylko jest decyzją o oszczędnościach, ale także decyzją, która no, likwiduje pewną fikcję. No bo prawda jest taka, że byli prezydenci to nie jest kwestia tego, że mają nie wiadomo jaką świtę, która ich chroni. To jest z reguły samochód, to jest kierowca z Biura Ochrony Rządu. Także no, ci wszyscy, którzy dzisiaj krytykują Biuro Ochrony Rządu za to, że naraziło na szwank bezpieczeństwo byłych prezydentów, to powinni się naprawdę trzy razy zastanowić, zanim takie słowa wypowiedzą, bo to jest tylko i wyłącznie wygoda. To jest tylko i wyłącznie wygoda. Oczywiście też jeśli spojrzymy na to szerzej, to dlaczego byli prezydenci mają mieć samochód i kierowcę, a na przykład byli premierzy już nie.
Więc myślę, że tutaj, jeśli chodzi o kwestie dyskusyjne, jest ich bardzo dużo, ale to, co może budzić wiele emocji, to jest to, że na pewno ten kierowca, który jeździł wcześniej z Lechem Wałęsą, mógł bez problemu zdobyć jego autograf. A co za tym idzie pomóc Instytutowi Pamięci Narodowej, bo okazuje się, że Instytut Pamięci Narodowej ma ogromny dzisiaj problem z tym, aby zdobyć podpis Lecha Wałęsy, który byłby porównany w ten sposób, że ochrona byłym prezydentom podczas wyjazdów zagranicznych nie przysługuje. Oczywiście są opinie, że tak być nie powinno, no ale z drugiej strony no, spójrzmy na to, co byli prezydenci robią za granicą. Pracują. Przede wszystkim pracują. Lech Wałęsa, człowiek, który zarabia pieniądze na wszystkim, jak taka małpka, którą można wynająć do wszystkiego, od spotkań z pracownikami firmy, po kolację. No, likwiduje pewną fikcję, no bo prawda jest taka, że byli prezydenci to nie jest kwestia tego, że mają nie wiadomo jaką świtę, która ich chroni. To jest z reguły samochód, to jest kierowca z Biura Ochrony Rządu. Także no, ci wszyscy, którzy dzisiaj krytykują Biuro Ochrony Rządu za to, że naraziło na szwank bezpieczeństwo byłych prezydentów, to powinni się naprawdę 3 razy zastanowić, zanim takie słowa wypowiedzą, bo to jest tylko i wyłącznie wygoda doradców firmy Kulczyk Investments. Był też w Kazachstanie, gdzie również próbował swoich sił w tamtejszym, doradzając, dając głos swój doradczy tamtejszemu prezydentowi. Także myślę, że tutaj, jeśli chodzi o te kwestie, Andrzej Pawlikowski, czyli obecny szef Biura Ochrony Rządu, podjął bardzo dobrą decyzję. Decyzję, która no, jednak nie tylko jest decyzją o oszczędnościach, ale także decyzją, która z teściową, a myślę, że też na tym, aby na takim weselu albo innej imprezie również 3 słowa powiedział. Także no, oczywiście ja to trochę spłycam i trochę przejaskrawiam, ale prawda jest taka, że te wyjazdy zagraniczne w dużej mierze są to wyjazdy na przykład na wykłady zagranicznych uczelni, na których byli prezydenci zarabiają duże pieniądze. Dodatkowo Aleksander Kwaśniewski też w biznesie się sprawdza. Był przecież w sztabie.
Kwaśniewski mówiący o procentach, to w świetle jego wizerunku, który jest w tej chwili rozpowszechniany w internecie, no bardzo ryzykowne.
No, myślę, że memy na pewno z Aleksandrem Kwaśniewskim po tej wypowiedzi się znajdą. Ciekawe jest to, że najpierw Aleksander Kwaśniewski żalił się na swój los i los Lecha Wałęsy w Radiu Z, potem parę godzin potem żalił się na antenie TVN 24, fakty po faktach. No, sprawa jest bardzo jasna. Otóż zgodnie z prawem, zgodnie z przepisami, faktycznie sytuacja wygląda w